Dzień dobry, witam wszystkich. Adam Karpiński. Chciałem dzisiaj Wam troszkę powiedzieć o sytuacji, jaka obecnie panuje jeszcze u nas w kraju i na świecie, dotyczącej koronawirusa. Odniosę się również do tych informacji, które nagraliśmy wspólnie z Elą we wcześniejszym filmie, ponieważ chciałem to ująć w takiej formie porównawczej, żeby można było zobaczyć, jak było, a jak jest teraz i w jakim kierunku to idzie. Jeśli chodzi o wcześniejsze pomiary, które robiliśmy je 13 marca, tak gdzieś koło godziny 15 i do tych pomiarów też się będę odnosił. One były tuż przed nagraniem naszego filmu. Wtedy dla Polski ustaliliśmy takie parametry, które uznaliśmy za wyjściowe, czyli ustaliliśmy parametry energetyczne koronawirusa, przy których on normalnie funkcjonuje w takim stanie przed namnażaniem. I tam poziom energii życiowej na skali Bovisa wychodził nam na poziomie 1000 i z jednoczesnym kolorem szarym. To pokrywało się z wszystkimi wizjami, które miała Ela na ten temat. Natomiast górną granicą energetyczną dla tego wirusa była 9,5 tysięcy oraz kolor ultrafioletowy. Jeśli chodzi o osoby i samo zarażanie się czy podtrzymywanie tego wirusa, to za bezpieczny poziom energii u każdej osoby, która chciałaby tą odporność energetyczną i fizyczną uzyskać, utrzymać, jest posiadanie czy takiego stanu energetycznego, w którym ten wirus nie ma już możliwości namnażania się, nie ma możliwości dalszego rozwoju. I tutaj ustaliliśmy sobie te parametry takie minimalne, które dobrze by było posiadać. Ja je teraz przypomnę, więc jeśli chodzi o poziom sił witalnych, to dobrze byłoby mieć tak 98 do 100% tych sił witalnych. Jak najbardziej też jest to możliwe, do taki poziom energetyczny. Cały czas tutaj Ela udostępnia inspiracje, jak utrzymać takie wysokie parametry. Zachęcam, polecam do zapoznania się i do uczestniczenia w tych ćwiczeniach, żeby te wysokie parametry utrzymywać jak najdłużej i w jak najłatwiejszy sposób. Kolejnym parametrem, który jest bardzo istotny, to jest poziom energii życiowej. Jeżeli poziom energii życiowej będziemy utrzymywali na poziomie tam 9700, 10 tysięcy na skali Bovisa, to też daje nam już tą szczelność energetyczną naszej aury, daje nam już wystarczającą energetykę żeby po prostu mieć tą odporność. No i tutaj kolejnym takim elementem jest kolor radiestezyjny. Tutaj dobrze byłoby, żeby dbać o jego jakość i jakość tej energii, żeby się przejawiała w kolorze białym lub wyższym. Co jeszcze możemy powiedzieć? Co jeszcze mogę Wam na ten temat powiedzieć? Poziomy świadomości, one też są ważne. Związane są również z samoświadomością i też przypomnę, że dobrze by było ten poziom średni, poziom świadomości na skali Hawkinsa utrzymywać na poziomie 500 lub wyższym, natomiast minimalny, żeby sięgał od poziomu 300 wzwyż. Jak widzicie, są to bardzo wysokie parametry, więc staramy się, żebyście mieli cały czas tą możliwość utrzymywania tych parametrów, podnoszenia ich w każdej chwili, żebyście po prostu jak najdłużej utrzymali tą swoją sprawność fizyczną i energetyczną. Teraz tak, co chciałem Wam dzisiaj jeszcze powiedzieć w obecnej sytuacji. Zastanawiałem się, jak ująć te zmiany, które zachodzą w naszym kraju czy na świecie dotyczące tego wirusa z punktu ujęcia radiestezji, bo to w jakiś sposób możemy sobie sprawdzić i stwierdzić. Problem miałem tylko z jedną rzeczą, jaki przyjąć punkt odniesienia do tych pomiarów, bo od czegoś musimy wystartować, coś musimy do czegoś się odnieść, prawda, żeby porównać, bo w radiestezyjnie nie da się czegoś przewidywać, jakie będzie, ale zawsze możemy powiedzieć, jakie jest lub jakie było. Także ja tutaj sobie pomyślałem w ten sposób, że sprawdzę, czy zmieniły się parametry energetyczne, jeśli chodzi o wirusa. Okazuje się, że nie, że dalej ten poziom energii na skali Bovisa 1000 się utrzymuje, czyli nic się nie zmieniło w jego energetyce, czyli te parametry są u niego stabilne, utrzymują się, więc na razie nie widać, żeby się za bardzo modyfikował, czy zmieniały się jego parametry energetyczne. Natomiast zmienia się jego ilość, czyli gęstość tej energii, z którą mamy do czynienia, związaną właśnie z tym wirusem. Jeśli chodzi o minima energetyczne człowieka, to jak najbardziej one się nie zmieniają, cały czas dobrze jest to utrzymywać, czyli to minimum ustalone jest jak najbardziej tutaj właściwe. Teraz tak, co jeszcze możemy powiedzieć o samej energii wirusa? Bo jak wiecie, wirus to jest jedna strona medalu. Akurat mamy tutaj kociaki, które szaleją. I tutaj chciałem Wam powiedzieć o jeszcze jednej ważnej takiej rzeczy.
Mianowicie padło takie stwierdzenie gęstość energii, czyli zagęszczenie energii tego wirusa w jakimś obszarze, w jakiejś przestrzeni. My tutaj odnosimy się do przestrzeni tych najbliższych, czyli rodzina, znajomi, z którymi jesteśmy w tym momencie zamknięci w swoich mieszkaniach, zamknięci w cudzysłowie oczywiście, ale ograniczeni do tej przestrzeni mieszkania, w którym przebywamy. Tu może być miejsce pracy, że jeżeli ktoś jeszcze pracuje, no to też jest ograniczone do jakiejś grupy osób, z którymi cały czas pracuje. Ale jeżeli pójdziemy dalej, no to już mamy i województwo, i mamy cały teren naszego kraju lub krajów innych, na których stwierdzono obecność tego koronawirusa. I tak sobie pomyślałem, że spróbuję zobaczyć, jak zmienia się ta gęstość tej energii, procentowo oczywiście, bo tylko tak możemy te zmiany określić i ich kierunek, jak zmienia się to pole energii tego koronawirusa na obszarze czy w polu energii naszego kraju. No i krajów też innych, tam sobie wybrałem kilka, też na podstawie których chciałbym Wam tutaj te informacje z pomiarów przekazać. Teraz tak, żeby sobie uściślić te wartości, które podam, chciałbym, żebyście nie odnosili do ilości podawanych do wiadomości dotyczące ilości osób zarażonych, ilości osób, które są nosicielami stwierdzonymi. To są zupełnie inne wartości. Tu mówię o polu energii i to pole energii nie składa się tylko z tych osób, które zostały zdiagnozowane, przebadane, stwierdzone. Tu mamy jeszcze w tym polu tak zwanych cichych nosicieli, którzy nawet nie wiedzą, że są nosicielami, ludzi, którzy mogą nawet nie wiedzieć, że się zarazili. Tu w tym polu energii tego wirusa znajdziemy jeszcze parę innych rzeczy, które są bardzo ważne, a mianowicie nasza uwaga, jaką skupiamy na tym koronawirusie, czyli o tym, jak myślimy, w jakich emocjach o tym rozmawiamy, w jakimi emocjami się dzielimy tymi wiadomościami, czy to traktujemy jako sensację i łykamy wszystko. W tym polu to się wszystko mieści. Tutaj mieszczą się również informacje podawane do publicznej wiadomości, przeżywanie tego. Poza tym wszystkie emocje związane z tym, że jeżeli w naszym otoczeniu znajdzie się osoba, która zachorowała, no to już przeżywamy to inaczej. To pole w naszym otoczeniu się automatycznie zmienia. A jeszcze jak się okaże, że w gronie najbliższych ta osoba zmarła, no to wtedy te energie są jeszcze bardziej silne, jeszcze bardziej te emocje są bardziej przeżywane, są silniejsze, bo zaczynają dotykać już konkretnych osób.
I w tym miejscu jeszcze chciałbym poruszyć jeden temat, mianowicie słyszę takie głosy, wiele osób o to pyta, no jak to jest, przecież prawdopodobieństwo zarażenia się wirusem jest mniejsze od 1 do 1000, albo 1 do 10 tysięcy, albo te dane są różne, każdy gdzieś tam z jakiegoś okresu te dane posiadał. Tak, jest to jakaś prawda. Natomiast jeżeli przyjrzymy się prawdopodobieństwu występowania, faktycznie ono średnie takie jest, ale prawdopodobieństwo występowania może być również 1 do 100, czyli może być jedna osoba zarażona, czy będąca nosicielem na 100 osób zdrowych, ale może być też jedna osoba na 10 zdrowych. Ale może być też tak, że staniemy twarzą w twarz z osobą, która jest zarażona. Wtedy prawdopodobieństwo zarażenia się już jest 1 do 1. A jeszcze pójdźmy dalej. Jeżeli okaże się, że wejdziemy w grupę osób, która jest zarażona, to prawdopodobieństwo może być 2 do 1, 5 do 1 lub 10 do 1. I to też jest jak najbardziej prawdopodobne. Więc sama cyfra niczego nam nie mówi. Patrzmy tutaj, w jakim miejscu się znajdujemy, jakie miejsca wybieramy, do jakich miejsc nas ciągnie, bo też tutaj z naszych obserwacji wynika, że osoby, które później okazuje się, że jak mówią w mediach, miały gdzieś kontakt, one mają taki wewnętrzny pęd, żeby spotykać się z największą ilością osób. To jest coś, co jest dziwne, to też będziemy się chcieli temu bardziej przyjrzeć, że tak jak gdyby one muszą się tą energią podzielić, tak jakby chciały jak największej ilości osób tą energię przekazać, dać do poczucia, tak naprawdę bez żadnej świadomości. Później się okazuje, że te osoby były nosicielami, a same może nie zachorowały, ale osoby, z którymi się spotykali, po prostu znalazły się w szpitalu. Także uważajmy na to i też tutaj nie dajmy się tak za bardzo dać tej statystyce, żeby uważać, że no, my jesteśmy całkowicie bezpieczni, bo to 1 na 1000, to ile osób nie spotkamy, to prawdopodobnie żadna nie musi być tutaj, jakakolwiek osoba nie musi być zakażona. Także na razie, dopóki nic się nie wyjaśniło, jeśli chodzi o tą ilość osób zakażonych, dopóki nie ma tych informacji dotyczących sposobu wyzdrowienia tych osób, na razie też bym polecał ostrożność wynikającą chociażby z zachowania higieny, poruszania się, przebywania w różnych miejscach. Jeżeli nie musimy, unikajmy. Będzie to na naszą korzyść. W tym momencie musimy zadbać o samych siebie i o najbliższych, z którymi mamy na bieżąco cały czas kontakt. Myjmy rączki, odkażajmy i obserwujmy bardzo uważnie siebie, to co się dzieje wokół nas, gdzie są nasze myśli, gdzie idzie nasza uwaga, co zasilamy, o czym mówimy, jak mówimy i co z tym robimy. Wszyscy ci, którzy zajmują się energiami, wiedzą, że energia podąża za uwagą i tam, na czym skupiamy naszą uwagę, to to po prostu zasilamy. Jeśli chodzi o te wyniki, to tak sobie przejrzałem troszkę internetu, różne strony, zestawienia, jak to wygląda na świecie, w innych krajach. Polska wygląda na razie nie najgorzej, jak to można powiedzieć. Są kraje, gdzie ta ilość jest ogromna, no wiadomo, Chiny tutaj są na pierwszej liście tych wszystkich statystyk, które przeglądałem. I biorąc tutaj jeszcze te wszystkie informacje dotyczące, co to jest takiego to pole energii koronawirusa, ta gęstość energii z nim związana, to powiem Wam, co mi tutaj na chwilę obecną, na dzisiaj wyszło i przyjąłem jakieś daty pośrednie, żebyście też mieli tutaj informacje o tym, jak to przebiegało w czasie. Mówi się, że w Chinach zostało to gdzieś stwierdzone przed Nowym Rokiem. No to tak przed Nowym Rokiem też sobie to określiłem. Później podałem drugą datę, czyli 13 marzec, kiedy był ten film nagrywany wcześniejszy, dzisiejszy dzień oraz 15 styczeń, 15 luty, żeby tak mniej więcej co miesiąc te informacje Wam podać. I teraz tak, ta gęstość energii tego koronawirusa i wszystkich informacji z nim związanych, tych emocji, tych energii, emocji, które do tego się doklejają, na terenie Polski przed Nowym Rokiem to było w granicach 0,5, czyli zanim jeszcze podaję do wiadomości, już tam jakieś przemieszczenia ludzi były, już niektórzy gdzieś tam prawdopodobnie coś ze sobą mieli. Nie muszą to być Polacy. Ważne, że gdzieś na tym terenie Polski gdzieś te ślady energetyczne już koronawirusa były, docierały i już zaczynały się pojawiać. W połowie stycznia, czyli tak około 15, tak jak sobie przyjąłem, to już były 3%, 3% udział tej energii. 15 lutego 4,5. W momencie, kiedy nagrywaliśmy wcześniejszy film, to było 5,5, natomiast na dzień dzisiejszy 9,5%, czyli stopniowo jeszcze rośnie, ale tak jak mówię, to nie tylko są same zarażenia, sami nosiciele, ale również informacje i wszelkie decyzje, jakie są podejmowane w związku z tym koronawirusem, które podtrzymują te niskie energie, niskie emocje, niskie stany świadomości.
Dla porównania tutaj też wziąłem sobie Chiny, żeby Wam pokazać, jaka była ta gęstość tej energii w momencie, kiedy no, w stosunku do, na przykład do Polski, prawda, tutaj. Jeśli chodzi o przed Nowym Rokiem, to już to było 35%, czyli dość dużo. Czyli wtedy tam to jeszcze było mniej więcej przemilczane, ale to się gdzieś jeszcze działo wszystko na tym terenie. W połowie stycznia 44% udział energii koronawirusa w energii całego kraju, tego obszaru, o którym tak sobie umownie przyjąłem do analizy. Później był w połowie lutego 50%, 13 marca 53%, teraz wyszło mi 70%. I tu wychodzi, że jest bardzo duży, ale ja nie łączę tego z samymi zachorowaniami czy z ofiarami tego koronawirusa. Tutaj jest suma energii, nawet która pochodzi z innych krajów czy od ludzi z całego świata, które odnoszą się do tej całej sytuacji, która wydarzyła się w Chinach. One się doklejają, te informacje, i obciążają dodatkowo tamten obszar, tam cały obszar właśnie tej energii na terenie Chin. Także tu też trzeba wziąć pod uwagę, że tutaj jest bardzo dużo tych emocji, bardzo dużo emocji, które nawet generują osoby już tam na miejscu, które zmarły, które chorują, które odchorowują, lęk przed zarażeniem i to wszystko może się po prostu doklejać. No świat do tego też dokłada, bo wiadomo, sensacja, sensacja, sensacja i sensacja i to wszystko się po prostu kumuluje i to pole energii po prostu cały czas gdzieś tam jeszcze się rozrasta. Miejmy nadzieję, że to są wartości już górne, graniczne i od tego będzie się to wszystko obniżało. Natomiast tutaj jeszcze jest, trzeba wziąć pod uwagę, że to ani ode mnie zależy, ani od Eli, ani od jasnowidzów, ani od innych, którzy no, mieliby jakikolwiek wpływ na tą sytuację, natomiast od nas samych. Jeżeli podejmiemy sami konkretne kroki, jeśli chodzi o podnoszenie naszej świadomości, naszej energetyki, naszej czystości intencji w stosunku do tej całej sytuacji, tej nowej sytuacji, w której się znaleźliśmy, to my nie zasilamy tego pola energii.
Nie zasilając, energia jest wtedy do naszej dyspozycji i my możemy ją wykorzystać do naszego rozwoju, do naszego wzrostu, naszego osobistego wzrostu świadomości, naszego własnego wzrostu energetyki, naszego własnego pola energii. I tutaj zachęcam wszystkich, żeby przekierować tą uwagę właśnie na siebie, na swój rozwój, na pracę ze sobą, na to wszystko, co jest piękne, co podnosi tą energetykę i tą świadomość naszą, dlatego że dzięki temu możemy sobie sami i wszyscy, którzy są wokół nas, jak najszybciej z tym poradzić i po prostu nie odczuć tego za mocno. Także ja chciałem się podzielić z Wami tymi swoimi przemyśleniami, tymi tutaj wynikami. Myślę, że za jakiś czas zobaczę znowu, co się dzieje. Może spróbuję krótką informację Wam też podać, jak to się zmienia, czy coś się zmienia, czy są tutaj jakieś jeszcze kierunki i trendy, w których to wszystko idzie. Na chwilę obecną widać, że to powoli albo dochodzi do punktu kulminacyjnego, albo powoli będzie to wyhamowywało. Nie chcę tu prorokować, bo radiestezy nie da się tutaj jak gdyby mówić, co będzie. Statystyka, jak wiecie, to ma to do siebie, że w zależności od tego, gdzie się znajdujemy. Natomiast na chwilę obecną pomyślałem sobie, że też na planie innych krajów, które są w tej czołówce, jeśli chodzi o ilość zarażonych osób, to jeszcze mamy przecież Włochy, Hiszpanię, Niemcy, Stany Zjednoczone, to te wartości rozkładają się podobnie. Czyli też jest taki wzrost. Widać, że w niektórych miejscach te wartości już spadają, czyli albo to już przeszła ta fala, na przykład tak jak mamy we Włoszech, czyli tam już te wartości były, tutaj też Wam właśnie podam, przed Nowym Rokiem było około 7%, w połowie stycznia 22%, w połowie lutego 35%, 13 marca 42%, natomiast obecnie jest 35%, czyli coś zaczyna się już dziać. Wyhamowuje też w Hiszpanii, wyhamowuje też na obszarze Stanów Zjednoczonych, czyli gdzieś tutaj widać, że już te kroki podjęte, jeśli chodzi o ograniczenie, o pracę ze sobą, uświadamianie sobie, co ten wirus miał każdemu dać do myślenia, już powoli gdzieś tam pewnie zaczynają się ujawniać w postaci pozytywnych efektów. Miejmy nadzieję, że jak najszybciej. Także ja dziękuję, zachęcam wszystkich do tego, aby nie dać się, że tak powiem, zwariować tej całej fali.
Staramy się jak najlepiej ten czas wykorzystać. Afirmacje, muzyka, taniec, wszystko to, co jest wysoko wibracyjne. Zachęcam do korzystania z list kalibracji, które były robione, książek, muzyki. To wszystko daje nam tą energię. I co ciekawsze, starajmy się utrzymywać naszą kondycję fizyczną, nasze zdrowie psychiczne i emocjonalne na bardzo wysokim poziomie, bo dzięki temu dłużej i zachowamy to nasze zdrowie, naszą odporność i szybciej sobie z tą całą sytuacją poradzimy. Także ja dziękuję, życzę wszystkim po prostu powodzenia i utrzymania się jak najwyższych energiach jak najdłużej. Dziękuję wszystkim.